Roblox. Będzie grane. Kiedyś. ZEAMSONE Dubai, Habibi come to Dubai. Shot on iPhone by Zams. Ej, ej, to fajne akurat.
Dubaj, miałeś zwiedzić z nią Dubaj, ulala, leci kolejna stówa, ubaw, miałeś z nią niezły
Ej, dobra, iPhone jest OP w chuj.
A ja bym chciała podziękować za twoje streamy, bo dzięki nim mam zajęcie w wakacje.
iPhone jest OP w chuj. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle.
Mogę się odmóżdżyć chociaż na chwilę i nie myśleć o
Pozdrawiam, Ola.
ubaw, ale uważaj, twoja suka to złotówa.
różnych śmiesznych.
Ona by chciała się tylko włóczyć po klubach. Chciałem ją czegoś nauczyć, ale nie kuma. Chciałem prywatną królową z nią zwiedzać Dubaj. Z taką głową nie znajdziesz swojego króla. To nie ma dziwka, nie masz mula pod
Dobra, ja zasnę, widzowie. W sensie ta nuta nie jest zła, ale ja dzisiaj po prostu mam wrażenie, że kurwa zaraz mnie odetnie. Ja nie mogę takich. Dajcie mi coś takiego bardziej żywego. Nie, nie mogę dzisiaj tego ocenić, widzowie. Jestem dzisiaj jakiś rozpierdolony, człowieku. To jest zbyt wolna nuta dla mnie dzisiaj. Przysięgam, że mnie popierdoli, nie? White Widow jest